Ale ładny helikopter, popatrzcie, jak to fajnie wygląda na rondzie.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Zarąbiście. Już dawno nie widziałam takich snopków.
Bo to jest na Rysiu ziemniaczane trochę.
Zatrzymaliśmy się na Węgrzech. Tak. Zamówiliśmy sobie coś takiego. Jakieś ciasto ziemniaczane miało być z gulaszem. Smacznego. Niestety nie da rady było zjeść całego. Rysiu, najadłeś się?
Wykonaj zwrot o 180 stopni.
No i dojeżdżamy do następnej granicy. Zaraz będziemy w Rumunii. Mamy przejście graniczne Kiszombor.
Teraz pytanie, czy mamy tam zajechać?
Ludzi brak.
Tam jest ktoś, czy nie ma nikogo?
Nie, nie, pusto. Jedziemy sobie dalej. O, patrz, <laughs> jaki zając.
O, następny.
I drugi. No to jesteśmy w Rumunii.
No, mieliśmy kontrolę, wyobraźcie sobie. Pan przyszedł, zrobił nam kontrolę pod tytułem chciał zobaczyć nasze dokumenty, dostał dokumenty. No i to później chciał zobaczyć do środka do auta. Podszedł do tylnych drzwi, no to mu otworzyłem, a tam ściana. <laughs> Okej, on mówi kamper? Jest. <laughs> Okej. No to powiedział, że 5 minut tylko sprawdzi i oddaje, co nie? No i takim sposobem oddał dokumenty i jedziemy dalej.
No i oddał.
Także tak to wygląda.
Czyli ostatnia granica na dzisiaj zaliczona.
Tak.
Zjechaliśmy z autostrady. Jedziemy teraz takimi drogami. Zostało nam jeszcze 40 km do celu. Widoki piękne.
O, piesek na drodze. Na razie busik sprawuje się bardzo dobrze. I mamy nadzieję, że tak zostanie. Pierwsza noc. Mamy pokój numer 1. Olbrzymi. O fuck. <laughs> Taki salon. Olbrzymi. A macie mniejszy? Ładna łazieneczka. Czyściutko. Za 70 zł od osoby ze śniadaniem. I prywatnym parkingiem. Dostaliśmy śniadanko.
O, mamy nie.
Wyjątkowo pierwsze kobiety, mężczyźni nie zasłużyli, mają pusto.
Kasia już zadowolona, bo pasza jest.
Bardzo ładne, kawka jest.
Beata też będzie jadła teraz śniadanieczko.
Cukier z aloesem, cholera wie. Ale wygląda ładnie.
Uwaga. Vlogerka w akcji.
Kurczę, za 70 zł nocleg ze śniadaniem.
Kawusia. Kawusia to musia.
Smacznego. I tak to wjeżdżamy powoli do Bułgarii. Czyli zaliczamy kolejną granicę.
Tutaj, tak?
Zobaczymy się za chwilę. No to jesteśmy w Bułgarii. <laughs> Przetrzepali nas trochę, sprawdzali wszystkie leki Ryszarda.
Tak. Tak było.
Tak było. Przyznał się, że ma leki, to wszystkie musiał... A jeszcze nie jesteśmy, przepraszam, w Bułgarii.
A to przejedziemy
Dopiero jesteśmy na strefie między. No i przekierowało nas <laughs> przez Serbię. Chcieliśmy uniknąć przejazdu przez Serbię, no ale zdziwiliśmy się, jak nas nawigacja poprowadziła, nie sprawdziliśmy wcześniej i okazało się, że teraz jesteśmy w Serbii.
w Serbii.
No i jeszcze raz będziemy mieli kontrolę na granicy, żeby wjechać do Bułgarii.
Już o lekarstwach już nic nie będę mówił.
<laughs> No i potem ostatnia kontrola będzie na Turcji.
Po 100 metrach, lekko prawo, ulica Dosietejewa, następnie skręć w drugą
No. Trzeba sprawdzać
No.
przecznicę w lewo.
dokładnie nawigację, którędy <laughs> planuję trasę.
No Tom Tom, już mówiłem kiedyś na temat Tom Toma. Tom Tom żyje w swoim świecie i prowadzi własnymi drogami. A ty się...
Ale zawsze do celu w każdym bądź razie.
No tak, do celu tak, a ty się albo dostosujesz, albo nie. Miałem do wyboru trzy drogi. Wybrałem, powiedzmy, najkrótszą, żeby być jak najszybciej w Stambule. I jak się okazało, jesteśmy szybciej, bo będziemy jechać przez Serbię. O.
No. Przymusowy postój. Musimy przepuścić owieczki. I jedziemy dalej.
Kolejną granicę.
Wyjeżdżamy z Serbii. Wjeżdżamy do Bułgarii. Zostanie nam jeszcze około 600 km do przejechania. I jadymy
Nie ma, widać, żeśmy tu stali.
dalej. Nie ma dużo. No.
Także jak widać, nie ma kolejek prawie, że w ogóle, co nie?
<laughs> Zbliżamy się do granicy
Masakiera.
z Turcją. Światełka już nas witają z daleka.
No to jakiś nowy budynek powstał, wiesz, tego tak jakoś kojarzę, że to była taka rozpiździona budowa.
O! No może była to, wiesz, tutaj szybko wszystko idzie przez rok. Oczywiście ciężarówki w korku stoją masakrycznym. Tam.
No, im to współczuję, ale oni to chyba lubią.
No. Zobaczymy, jaka będzie dla nas droga.
No, to jest ten... Nie, on był ten hotel, dobra, już wiem, teraz go widziałem.
Hotel był, tak.
To jest te kasyno takie duże, potężne.
Tak.
Ależ to jest potężne. Ale tu mają tyle kierowców, którzy zostawiają pieniądze.
Już dojeżdżamy.
Tak, nieuchronnie zbliżamy się do celu naszej podróży. No, nieuchronnie Oj, oj.
300 metrach, skręć w lewo, A4, E80.
Zbliżamy się do celu naszej podróży. Mianowicie przekroczymy zaraz granicę Bułgarii z Turcją i będziemy już prawie w Azji. Jeszcze tylko musimy...
No jeszcze nie. Jeszcze do połowy Stambułu będziemy w Europie.
Ale patrz ile tych autobusów.
Skręć w lewo, A4, E80.
No.
No to jest trochę autek. No witamy Was serdecznie. Jest godzina, która jest godzina 23:43. Miało być tak pięknie, kolorowo. Mieliśmy być w Stambule o godzinie 21. Niestety nie udał nam się ten myk. Postaliśmy z półtorej godziny na tureckiej granicy, bo nas chcieli niby sprawdzić, z czego nas nie sprawdzili. Trochę się
Jak to szafki kazali otwierać?
no, szafki pootwieraliśmy, takie pierdoły pooglądali. No i powiedział ok, machnął ręką, ale odstać trzeba było, bo w trzech punktach nam tak, dokumenty sprawdzali i kazali, że tak powiem, wszędzie w kolejkach stać, co nie.
Ale dokumenty sprawdzali w trzech tych. W kolejkach musieliśmy stać.
Oczywiście rodowici Turcy się wpieprzali, jakiś tam Ukrainiec też próbował się wpieprzać, albo Rusek, trudno mi powiedzieć. No to w końcu nie wytrzymałem i ryknąłem trochę, bo przeklinałem. No i już się nie wpieprzał przed nami, co nie. No i finalnie wystartowaliśmy i mieliśmy spać pod granicą albo zaraz za granicą turecką, ale doszliśmy do wniosku, że jedziemy po prostu. No jedziemy do Stambułu. Mam nadzieję, że uda nam się wjechać na nasze miejsce parkingowe. A jak nie, to staniemy przed bramą i będziemy spali przed bramą. I tyle. Także trzymajcie kciuki. Na godzinę 1:30 mamy dojechać. Jak się uda, to będzie fajnie. Trzymajcie się, dobranoc. Do usłyszenia, do następnego dnia.
No i mamy Stambuł.
I mamy problem.
I mamy problem. Bo wyczytałam teraz, chociaż nie wiem, czy to prawda, zaraz się przekonamy. No, że nasz kamper plac, na który zawsze się zatrzymujemy, jest zamknięty, bo ponoć trwa remont. Ale nie wiem, czy ta opinia była prawdziwa, czy nie. Jedziemy się przekonać, bo i tak już nie mamy innego wyjścia. A potem się będziemy zastanawiać, co dalej. Jest godzina, nawet nie wiem, która, pierwsza teraz w nocy.
Pierwsza.
No. To by było na tyle.
Wysoko jest.
Wjeżdżamy do tunelu, który się ciągnie pod cieśniną. Jesteśmy już wyczerpani. Okazało się, że nasz kemping zamknięty.
Jest godzina
Jest 3:30, tak? Ja mam już dość po prostu.
3:35.
No.
Jedziemy jeszcze jeden punkt, zobaczyć, czy będzie tam miejsce. I tyle. No jak się okazuje, można spokojnie kamperem przejechać do 2,80. Nasz kamper w to się <laughs> zmieścił. Będę myślał o tym, budując następnego, aczkolwiek na razie mam Turcji dosyć, a to dopiero początek.
To dopiero pierwszy dzień.
<laughs> Kurczę, nie ma, nie no, nic się nie dzieje bez przyczyny. Pewne rzeczy.
Może jak zaczyna się źle, kończy się dobrze.
Właśnie o to chodzi. Znaczy źle, no po prostu nie spodziewaliśmy się, że kemping może być zamknięty, a jednak może i tyle.
No, jest w remoncie.
Także generalnie pojeździliśmy dzisiaj po Stambule, po takich uliczkach, gdzie prędzej chodziłem, się zastanawiałem, jak tu ludzie jeżdżą autem. Już wiem, jak jeżdżą, bo sami żeśmy tak pojeździli. I powiem wam szczerze, masakra. I to jeszcze zrobiliśmy i jeepem, który jedzie przed nami, i my swoją T5 Hermanowozem. Także no, mieliśmy dzisiaj kupę przygód. Jesteśmy już mega wyczerpani, bo jesteśmy od 7 godziny na nogach, a od 8 chyba z hakiem za kierownicą. Także dostaliśmy dzisiaj potężnie w dupę. Należy nam się porządne łóżko i wyspanie się, no ale zobaczymy, jak się to uda. Znaczy porządne mamy z tyłu, tylko kwestia, bo musimy lokalizację znaleźć tak, żeby oni się też bezpiecznie czuli i spali spokojnie. Także to tyle z aktualizacji tego, co się dzieje u Hermanów. Będziemy się odzywać jeszcze. Trzymajcie się.
Kawka się robi. Zaraz będziemy ją pić. Z takim widokiem.
Dzień dobry, Turcjo. Czekałem na to, żeby to powiedzieć. Słuchajcie, jest godzina przed 11. Wstaliśmy.
Dzień dobry, ale o której przyjechaliśmy?
Przyjechaliśmy tutaj 4:30.
I potem jak się położyliśmy spać, to co?
Położyliśmy się spać. I tu chyba 4:40 z hakiem <laughs> zaczęło śpiewać z wieży nawoływanie do modłów. Nasi współtowarzysze podróży śpią sobie tam, Kasia i Tomek. A my śpimy sobie tu w tym miejscu. Myślę, że fajna miejscówka zastępcza. Jest to parking strzeżony. Przewożą tu auta powypadkowe bądź stojące źle zaparkowane. Zwożą to tutaj. Jest często gęsto policja tu przyjeżdża, także jest, w sumie to jest bezpiecznie na pewno. A jesteśmy na części azjatyckiej. Blisko tego portu. No, nie będzie to zbytnio ładne ujęcie. To może trochę pójdziemy się zaraz przejść. Wypijemy kawkę. Tam jest widać ujście. Wiem, wygląda to, jakby nas zamknęli, ale nas nie zamknęli. Tak mniej więcej to wygląda. To miejsce. Jakaś alternatywa do tamtego miejsca, tamte miejsce, które żeśmy 4 razy byli w naszym dwukrotnym pobycie w Turcji. No niestety jest niedostępne, jest w trakcie remontu. Nie wiadomo, kiedy będzie otwarte. Chciałbym, żeby było, bo tam miejscówka po prostu jest no fajna. Może nie jest Bóg wie jak tam komfortowo, ale dla nas jest wystarczająco. No i tak to oto wygląda. Po prostu. Tam jest w oddali taka wieżyczka. Spróbujemy, może gdzieś tam dojdziemy. No to tyle, co chciałem przekazać na tą chwilę. Więc pokażemy wam wersję Tomasza.
Jak się nie umie rozkładać.
Jak się rozkłada, nie umiejąc go rozkładać. Śmiało puść go. Na paskach se go od razu podciąg, Tomku. Żeby go nie na ten. O, do równego, do równego. Okej. Drugą stronę też se podciągniesz.
O, nie będziemy drzwi otwierać.
No. Widzicie, bardzo prosta sprawa. Śmiało, ciągnij, ciągnij, nie złamiesz. Jeszcze ten tył se popodciąga i to jest wszystko. I teraz trzeba to po prostu tylko wyrównać. I Kasia, że tak powiem, może
Załatwiać pewne sprawy.
załatwiać
Urodzinowy prysznic.
potrzeby ważne, czyli prysznic. Można zrobić jedyneczkę, można zrobić dwójeczkę, oczywiście do specjalnego pojemnika. W ich przypadku jest to słoik. <laughs> Także spokojnie. Jak już będzie stała toaleta, to wam też pokażemy. To raczej chyba Europejka taka wytatuowana.
Będziemy przechodzić przez ulicę.
Będziemy próbować przechodzić przez ulicę.
Ciekawe, czy tutaj na czerwonym świetle, na zielonym dla ludzi zatrzymają się samochody, bo przeważnie mają to w dół.
Możemy chyba już próbować.
Aha, czyli co, idziemy. Czyli idziemy wszyscy.
Na zdrowie.
Pierwszy ajran musi być.
Na rozstaju dróg. Patrzcie, to jest to, co mówiłem, że w jednym miejscu można kupić bardzo dużo różnych produktów. Bez prowizji jednak, tak?
Mamy przetestowane trzy bankomaty.
Halkbank.
Halkbank, Ziraat. Zakupujemy bilety na prom, taksówkę ichniejszą, żeby przedostać się na drugą stronę. Stoją na moście.
No teraz z drugiej strony.
Jest ich mnóstwo, łowią rybki.